Dlaczego uważam, że jest to taki psy-, psychologiczny challenge, bo chodzi nie tyle o kontakt z klientem, co o kontakt samej dziewczyny z samą sobą i z własną seksualnością. I, i...
Przepraszam, chciałam to zaznaczyć, że w ogóle, żebyśmy się też nie skupiali, że, że tylko dziewczyny są w branży, no nie, bo są różne osoby.
Aha.
Są i mężczyźni, są, są osoby trans, więc możemy osoby.
Aha, aha, no dobrze, okej, okej. Bo chodzi mi o to, jak, chodzi mi o to, jak te osoby radzą sobie ze stygmą, bo tutaj potrzebna, potrzebny jest, tu potrzebna jest niesamowita praca wewnętrzna.
Mhm.
Jak się psychologicznie ustawić w takim świecie, gdzie, gdzie jest taki stosunek. Bardzo częstym argumentem, to nawet było na kanale sportowym, było tak, a ciekawe, czy taka dziewczyna się przyzna przy rodzinnym stole, że w jaki sposób zarabia. Haha, i, i z tego się śmieją, prawda? Czy to jest taka praca, do której można się przyznać przed rodziną? W tym sensie jest to psychologiczny challenge, jak poradzić sobie z tą informacją z zewnątrz, y, jaki jest stosunek społeczeństwa do tego. Tutaj wydaje mi się, że, że po prostu istnieje to ryzyko, że ta osoba może się zasugerować i też za-, stracić szacunek do siebie samej, że tu może, w tym sensie, że może ucierpieć jej psychika. Albo nawet to, jeżeli przychodzi nawet klient, który uważa, że ach, to jest prostytutka, to tam mogę ją zerżnąć i ona musi psychologicznie poradzić sobie z tą drugą psychiką, która przychodzi do niej i ona, to jest jakaś troszeczkę wtedy w takiej sytuacji, y, wojna psychologiczna, prawda?
Tak. Mhm. Tak, tak, tak. Się zgadzam. No to jest taka, tak, no to jest taki gaslighting, manipulacja i owszem, można e, stać się tego ofiarą niestety i to jest rzeczywiście wpływ innych osób, które budują taką, a nie inną narrację o pracy seksualnej, które mają też takie, a nie inne podejście do osób pracujących seksualnie albo które na przykład czasami się spotykają tylko po to, żeby się jakoś wyżyć i po prostu, e, wiesz, nabluzgać ci po prostu. Są takie osoby niestety. E, więc owszem, tutaj to, że jest duża stygma, no sprawia przede wszystkim to, że ludzie e, pracują w ukryciu w tym sensie, że się nie autują z tym, co robią, ukrywają to, prowadzą czasami podwójne życie. No a jak się już wyautują, no to w jakimś stopniu muszą to wszystko brać na klatę i z tym dealować, tak? I jakby nie, nie, nie jest powiedziane, że, że, że to jest lekkie.
Dokładnie.
I ja na przykład się mega odpalałam, jak trzy lata temu przeprowadziłam się do Polski i zaczęłam się gdzieś tam udzielać, dałam jakichś pierwszych wywiadów i zaatakowała mnie jakaś Ula Kuczyńska, czy jakieś Kajaszu, czy tam inne po prostu pseudofeministki. I wiesz, było mi strasznie mega przykro, no nie? I wiesz, jakieś moje słowa zostały podważone, i jakiś był po prostu atak na to, jak wyglądam w ogóle.
Mhm.
Boże, jakby...
Ale poczekaj, ale co znaczy jak wyglądasz? A jak powinnaś wyglądać? W ogóle o co chodzi?
No nie, no tam ta Ula Kuczyńska pisała, że jak odpaliła mojego Instagrama, to od razu zidentyfikowała mój makijaż i ona już wiedziała wtedy, że jestem pracownicą seksualną.
Wow. Nie wiedziałam, że są jakieś makijaże, które są wytycznymi, jak wyglądają pracownice seksualne, ale według Uli Kuczyńskiej tak jest.
O kurczę.
Nieważne. Wiesz, było mi na przykład bardzo przykro i były takie uwagi, które czasami rzucają jacyś politycy, tak, z lewicy i to jest takie, kurde typie, jesteś lewakiem, a jednak jedziesz po osobach, które wykonują pracę, które są kobietami, jedziesz po jakichś feministkach i uważasz, że wiesz lepiej, a kurde, po pierwsze nie masz dobrego researchu, po drugie jeszcze jesteś typem, po drugie nie siedzisz w tej branży, ale masz większe zasięgi, więc i tak więcej osób cię posłucha, tak, niż takiej na przykład, nie wiem, Julii Trump i e, Oli e, Kluczyk z podcastu Dwie dupy o dupie, no nie? Albo tam mnie, albo nie wiem, Agaty Dziuban, czy kogoś, kto naprawdę się zna na rzeczy, tak? I ma, ma, ma taką po prostu wiedzę i wiesz, jeszcze czasami na przykład okaże się, że też pracuje w branży, no nie? Ale nie, kurwa, typ z lewicy wie lepiej. I wiesz, że robi to sensację, nakręca zasięgi i wiesz, to często po prostu dowala takim osobom. Ja na przykład się już do tego po jakimś czasie zdystansowałam i staram się jakby nie dać wyprowadzić z równowagi, no ale nie każdy ma tak jak ja, tak? Ja już naprawdę przebolałam to, że w Polsce jest tak, a nie inaczej. Czasami sobie myślę, mogło być gorzej. Mam takie już naprawdę, wiesz, że robię to, co robię i po prostu jakby no, no nie dam się, no nie. Ale no to, to jest ciężkie i wiesz, no, no osoby po prostu w różny sposób sobie radzą. Jedni na przykład, wiesz, pójdą do psychologa, bo będzie ich stać, jedni napiszą do pomo- o pomoc do kolektywu, a ktoś pójdzie w używki na przykład. I potem z tego będzie, wiesz, haja, że tak, ci pracownicy seksualni to po prostu wiecznie naćpani i w ogóle ten. I tak wiesz, a gdzie nie ma używek, no nie?
Mhm.
Jakby ludzie dealują z różnymi rzeczami i różnie jakby sobie z rzeczami radzą, to jeszcze oprócz tego, że oni pracują seksualnie, dowalcie jakby kolejną stygę, że ktoś bierze narkotyki. <laughs> Jakby serio? Ale wiesz, to, to wszystko ten temat nakręca, no nie?
Mhm.
Bo to jest takie, wiesz, jakby robienie problemu ze wszystkiego po prostu.
Mhm. Y, nie wiem, czy oglądałaś, bo jakiś czas temu nagrałam film, y, taką reakcję do kanału sportowego właśnie na temat prostytucji. Tam użyłam tego słowa, bo tam to słowo było używane.
No.
Y, I w komentarzach pojawiły się takie właśnie życzliwe komentarze, y, że po prostu, że z troski o dziewczyny i jako argument było, y, używane to, że w tej grupie społecznej według badań, nie wiem jakich badań, jest wyjątkowo, wybitnie duży odsetek osób ze stresem pourazowym, P T S D. I ja się zastanawiałam, ciekawe jaka część tego stresu wiąże się, y, z nieporadzeniem sobie z tą stygmą społeczną, bo to są osoby, które, mm, no właśnie, one funkcjonują we własnym gronie w zasadzie tylko i wyłącznie.
Mhm.
Mało kto jest w stanie, y, otwarcie o tym rozmawiać z rodziną i właśnie to, z czego się śmieje kanał sportowy, że ha, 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 ciekawe, czy taka, y, taka córeczka przyzna się przy rodzinnym stole. No to to właśnie jest patologią, że ona właśnie nie może się, nie może rozmawiać z rodziną, ciocią, wujkiem.
To, że oni się śmieją.
To jest...
To dla nich to jest zabawne w ogóle, no nie? Dla mnie to jest jakby totalnie zrozumiałe, że wiesz, że ktoś żyje w jakimś strachu, w jakiejś niepewności, tak jak kiedyś osoby L G B T plus, tak?
No.
Które nie mogły się autować, co?
I ktoś się jeszcze z tego śmieje?
Tak.
Mam takie, Jezus, naprawdę, co się stało z twoją empatią?
Tak.
Gdzie jest twój mózg? I dlatego po prostu nie znoszę takich ludzi. I wiesz, i no trudno się nie emocjonować, jak się, wiesz, rozmawia o takich rzeczach.
Tak. No bo właśnie, bo jeżeli właśnie jest, jeżeli to jest używane jako argument przeciw, tak? Przeciw, jeżeli argumentem przeciw jest to, że to są osoby o wysokim, że to jest wysoki odsetek P T S D, no to pierwsze, co mi przychodzi do głowy, dlaczego?
Mhm.
Prawdopodobnie w dużej mierze dlatego, że jest im sugerowane takie społecze-, społeczne potępienie, więc być może część z tych osób też samo się potępia. Podejrzewam, że wiele z tych osób źle się z tym czuje, podle się z tym czuje i chce wyjść z tego. I ja jako, we mnie się krew burzy jako w-, w wegańskiej aktywistce, ponieważ uważam, że jeżeli ktoś się powinien czuć podle i, po-, i myśli o zmianie, to pierwszą zmianą powinna być zmiana etyczna. To w ogóle nie powinno być etyką, nie powinno podlegać ocenie. Czujesz się podle, chcesz być godną osobą, zacną osobą, po pierwsze przestań jeść mięso, a ty dupy sobie nie zawracaj. Kiedy będziesz gotowa finansowo, życiowo, zawodowo, to wtedy zmień zawód, zmień pracę, wtedy kiedy ten. To w ogóle nie powinno podlegać ocenie, prawda? Bo to wchodzi, mi to, dla mnie to jest coś, co wchodzi mi w paradę, w dyskusję w ogóle.
Mhm.
Przeszkadza. Dziewczyna, jeżeli się źle czuje, to niech zacznie postępować dobrze, niech czuje, że ratuje zwierzęta, a nie je zabija. Weganka, niech będzie, że prostytutka jest osobą świętszą niż zakonnica, która je mięso.
Mhm.
Czyli to, co mi przychodzi do głowy, jeżeli chodzi o to P T S D, czyli tak, jak te dziewczyny sobie radzą z tą stygmą? Czy przypadkiem nie chłoną też tego potępienia, czy nie dochodzi u nich do samopotępienia, do samokarania, do autosabotażu? Czy one, czy im się udaje utrzymać ich własny szacunek do samego siebie?
Mhm.
Jak radzą sobie ze stosunkiem rodziny? Bo to jest, słuchaj, jeżeli matka czegoś takiego nie toleruje, to to jest w ogóle dramat. To samo to już może być powodem P T S D, prawda?
No tak, tak. Tych powodów jest...
No nie mówiąc już o przemocy. I teraz tak, jeżeli ta branża nie jest regulowana, to tym bardziej te osoby są narażone, narażone na przemoc, prawda? Być może możemy dojść do tego, prawda? Znaczy ty akurat byłaś w dobrej sytuacji, bo ty bez problemu powiedziałaś to rodzinie i rodzina akceptuje to, prawda? Ty masz wsparcie rodziny, prawda?
Tak.
Z tego, co czy-, czytałam w wywiadach.
E, że tak, mam, na, mam wsparcie rodziny. Moja rodzina w sensie, e, moi rodzice dowiedzieli się jakoś rok później od tego, jak zaczęłam pracować. Na początku wiedziało moje rodzeństwo i moja najbliższa przyjaciółka. Jakoś dwa lata temu powiedziałam mojej e, matce chrzestnej, która jest moją bliską osobą, a jest bardzo, e, no jest osobą wierzącą, jest, jest osobą konserwatywną, e, o prawicowych poglądach, więc wiem, że to nie była dla niej jakaś prosta informacja, ale mimo wszystko Nie powiedziała żadnego oceniającego komentarza, zapytała się tylko, jak długo chcę tak pracować, no bo to nie jest chyba praca na całe życie, no bo kiedyś jakby wdzięki i siła się kończy, tak? I e, to prawda, że no, stripteaserką ze względów jakichś fizycznych, no ciężko być przez całe życie, tak? Ale dominą już niekoniecznie, więc, <laughs> więc jakby tu się, tu się nie boję, ale no, o dominacji jej co prawda nie powiedziałam, powiedziałam jej tylko o striptizie. E, jakby nie musi wiedzieć wszystkiego, ale, ale no, no, mam to wsparcie i to jest super i mam tą akceptację.
Mhm. Mhm.
I to jest e, bardzo dużo.
Na pewno, na pewno, bo właśnie mówiąc o tym P T S D, to jest naprawdę pierwsze, co pom-, co mi przychodzi do głowy, że osoba, y, której matka wręcz, czy rodzice wręcz, nie wiem, wyklinają ją, czy, no, bo wiem, że są osoby, które absolutnie tego nie akceptują, to, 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 to jest trauma, to jest trauma. Nie być akceptowanym przez rodziców to jest trauma. Być potępionym przez rodziców to jest trauma.
Dziś wracam do rozmowy z Sonią Nowak, aktywistką Sex Work Polska. Jest to już trzecia część rozmowy, która w zasadzie częściowo zazębiła się z częścią drugą. Linki do pierwszych dwóch części ukażą się za chwilę na ekranach końcowych i zaznaczam, że nie jest to jeszcze koniec tej rozmowy. W dalszej części Sonia wyjaśnia, o jakie zmiany prawne walczą, co jest ich celem oraz jakie są obecne regulacje prawne. Wkrótce opublikuję ostatnią część naszej rozmowy, jednocześnie zapowiadając, że planuję rozmowy ze stroną przeciwną narracji prezentowanej przez Sonię. W najbliższym czasie odbędą się rozmowy z doktor Katarzyną Szumlewicz oraz wspomnianą przez Sonię Kajaszu. Głównym tematem tychże spotkań ma być kultura woke oraz cancel culture, czyli no niedokładnie to, o czym rozmawiamy z Sonią. W tych tematach akurat jestem zgodna z paniami Szumlewicz oraz Kajaszu. Także jestem bardzo krytycznie nastawiona. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię pracy seksualnej, ten temat jawi mi się znacznie mniej jednoznacznie niż malują to obie strony sporu. I mam nadzieję na debatę z którąś z pań prezentujących stanowisko krytyczne. Moim zdaniem na temat powinniśmy spojrzeć nie z dwóch, ale z co najmniej dziesięciu stron. Nie wolno nam też pomijać osób, dla których istnienie tej branży jest jedyną szansą w życiu na doznanie, doświadczenie czegokolwiek, na realizację własnych potrzeb. I wbrew pozorom uważam, że stroną potrzebującą są nie tylko klienci, ale także mogą nią być same usługodawczynie. Chętnie wyjaśnię bliżej swój punkt widzenia podczas rozmów, na jakie liczę.
Mam nadzieję, że po wypłynięciu licznych nowych argumentów aktywistki Sex Work Polska zechcą utrzymać dialog i będziemy mogły rozmawiać dalej. Nikt nikogo nie będzie kancelował. Liczę na niezwykle owocne i ubogacające nasze rozumienie tej problematyki, debaty, być może intensywne, być może emocjonujące. A dziś już dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.